E, witam Was, lwy. To jest dla Was czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeciego. Zobaczmy, jakie są dla Was energie na ten miesiąc. Ok, sytuacja diabeł. Wyzwania. Trójka pentakli. Przyczyny. Przyczyny. Dziesiątka kijów. Przeszłość. Słońce. Królowa pentakli. Co masz w głowie? Szóstka mieczy. Co nadchodzi? Głupiec. Siódemka pucharów. Ty w tej sytuacji. Trójka pucharów. Co się dzieje dookoła? Gwiazda. Czego nie widzisz? Trójka mieczy. Potencjalny wynik. Pustelnik. No dobra. I pod spodem mamy, król, y, mamy kartę siły. Okej. No, ja mam wrażenie, że ktoś chce tutaj wykorzystać e, mm, sytuację. E, no, mamy. Ale tu dla niektórych z Was, e, lwy, jest jakieś kuszenie romansem, kuszenie trzeciej osoby. Dla niektórych przyjaźń bądź jakaś znajomość i współpraca okaże się tutaj przebiegła, okaże się tutaj niedobra, bo diabeł oszukuje i diabeł manipuluje.
No, diabeł to jest przekrętas po prostu. I osoba, która manipuluje sytuacją dla swojego zysku. To jest również kuszenie. I ja mam wrażenie, że może być Ci tutaj przedstawione coś, co niby wydaje się w ogóle super, super czymś niesamowitym. Bo mamy tutaj w Twoim otoczeniu gwiazdę i mamy głupca i siódemkę pucharów, więc zaangażowanie się w coś, co jest niepewne, co jest iluzją i co jest palcem po wodzie pisane. E, I <clears throat> to idzie, idzie za tym rozczarowanie, ok? Bo czego nie widzisz a propos tej sytuacji, tej, tej kuszącej oferty, prawda? Tej kuszącej propozycji, z której się leje w ogóle dobrobyt. <laughs> Mamy trójkę mieczy, więc złamane serce. Za dobre, żeby było prawdziwe. Too good to be true. E, bo diabeł pokazuje Ciebie jako trójkę, jakby trójkę mm, um, pucharów, no współpraca, e, e, propozycja taka koleżeńska, e, to są spotkania towarzyskie, to jest taka trójca, czyli powiedzmy partnerstwo w trój, trójce. E, ale diabeł pokazuje, że jedna osoba korzysta na tym, tak? Jedna osoba kontroluje dla własnych korzyści. I to jest też kuszenie, kuszenie do czegoś, kuszenie, żeby coś zrobić razem. E, to jest Twoje wyzwanie, trójka kolejna, czyli trójka pentakli, ale trójka pentakli mówi o tym, że zaczynamy działać. Podpisujemy kontrakt e, i zaczynamy coś budować razem. Ale to budowanie nie jest dobre, bo z tej, z tej trójcy czy z tej przyjaźni jedna osoba jest tutaj nieszczera, jedna osoba manipuluje. Ehm, I wchodzisz w to, potencjalnie oczywiście. Mamy głupiec, więc nie znamy się na tym, nie wiemy, idziemy w coś, nie patrząc na ewentualne ryzyko albo przeciwwskazania. I siódemka pucharów znowu, iluzja stworzona przez maga, możliwości, takie palcem po wodzie pisane, coś, co jest wymyślone, bo siódemka pucharów mówi o tym, że są tutaj różne możliwości, kierunki, które można zrobić, ale tak naprawdę to dopóki nie mamy tego w ręku, nie wiemy, co to jest. A głupiec wierzy, bo głupiec ma duże serce, a się nie zna, więc prawda, idzie w coś, co się w ogóle nie zna, nie zna tych zasad, nie zna powódek i tak jakby idzie do tego diabła na łańcuch, ok?
Ehm, I ja myślę, no Twoja przeszłość pokazuje dużo jakichś takich pozytywnych e, relacji. Być może z tą osobą to może być ktoś z znaku właśnie koziorożca, e, znaku ziemskiego, albo ktoś, kto mm, dysponuje jakimś majątkiem, albo pokazuje, pokazuje tutaj jakąś przedsiębiorczość, tak? Mamy tutaj królową pentakli, ona jest praktyczna, ona ma zasoby i e, Twoją kartę, czyli słońce, czyli jakieś pozytywne, pozytywne relacje. E, natomiast one się tutaj pokazują w tym momencie w krzywym, w, w krzywym zwierciadle. I sęk w tym, że wyzwaniem jest praca i, i rozpoczęcie prac, które ma nastąpić. I Tobie się wydaje, że wszyscy są tak jakby na jednym, um, wszyscy są tak jakby tak samo, tak? Wszyscy świętujemy, mamy takie same intencje i tak jakby Ty chcesz tej szóstki pucharów, więc tak jakby odchodzisz w jakieś lepsze miejsce. Być może ta osoba Ci pomaga, bo szóstka mieczy często jest taką kartą pomocy. To też jest karta podróży. I podstawą mamy tą dziesiątkę kijów, więc jest czegoś dużo. Jest też obciążające to, więc ktoś może Ci tutaj jakby pomóc, ale on robi to dla własnego zysku i rozczaruje Cię ta współpraca. Bo to, czego nie widzisz, to jest tutaj no, karta zdrady, karta trójkąta, karta właśnie rzeczywistości, która dogania to marzenie, tak? To jest nierzeczywiste marzenie. No i w Twoim otoczeniu, no właśnie gwiazda może tutaj rozsiewać jakieś e, szerokie wizje sukcesów wielkich i tak jakby pobudzać tą energię mm, wiary i takiego wiary w spełnienie marzeń. E, gwiazda jest tutaj bardzo tak jakby pozytywna, ale no właśnie jest tutaj iluzja i rozpoczęcie czegoś, na czym się nie znamy. Natomiast dużo optymizmu jest w Tobie w stosunku do tej osoby. No, jak się to kończy? No, mamy pustelnika, więc on jest samotny, on może, prawda, poczuć się porzucony. To jest droga singla, to jest droga jednej osoby. Pustelnik jest w pustelni, prawda, jest pusto. On poszukuje w pustce, tak, w tej przestrzeni nocy. Więc on oczywiście poszukuje tej gwiazdy, ale bo jakby mm, pustelnik, właśnie ta gwiazda o, o, oznacza jego potrzeby serca. No ale pustelnik to jest ktoś, kto na swoich, e, e, kto jest doświadczony i jest, ma dużo mądrości życiowej nauczonej doświadczeniem. Więc tak jakby Być może wyruszasz w tą drogę, chcesz wyruszyć jakby z pomocą, ale koniec końcem skończysz tutaj jakby sam. E, więc dla niektórych w ogóle z Was, no i pod spodem mamy również kartę e, e, Twoją, czyli kartę siły, ale tutaj tak jakby ten lew, dla mnie w tej karcie zawsze ten lew jest, jest pod kontrolą czyjąś, bardzo taką staranną. E, no mamy mm, cesarzową, podobną energię tutaj do tej królowej pentakli. E, tu, no kurczę, możesz się po prostu porwać na coś, bo dobrze się czujesz, albo jest entuzjazm i przeliczysz się. Myślę, że te karty zdecydowanie tutaj Cię ostrzegają. Dla niektórych z Was jest tutaj kuszenie romansu. Jest ktoś, kto flirtuje z nami i no, diabeł pokazuje, że jest to troszkę nie w porządku. Trójka pucharów jest to kuszenie, trójka, trójkąt, e, prawda? Budowanie, czyli idziemy za tym, poznajemy tą osobę, a prawda, nie jest to tak jakby w porządku. Jest duży optymizm i duża jakaś spontaniczność. Może Ci się ta osoba bardzo podobać, no ale ta trójka mieczy mówi o tym, że będzie jakieś złamane serce. I no głupiec mówi o głupich decyzjach, o bujaniu w obłokach, tym bardziej, że mam tą siódemkę pucharów, tak jakby no są tutaj jakieś obiecanki, e, jest tutaj jakaś iluzja czegoś super, spełnienia, ale właśnie takie za dobre, żeby było prawdziwe. Ale głupiec wierzy, prawda? Dla niego nie ma perspektywy, ponieważ to jest karta zero, nie ma jakichś doświadczeń, więc on wierzy we wszystko, co mu się tam mówi. E, e, no, ale właśnie pustelnik mówi, że możesz po prostu, o, może cię to osamotnić, bo wychodzimy z karty wspólnego, yy, trójki pucharów, flirtów, spotkań towarzyskich, radości, świętowania, a kończysz tak jakby sam w tej nocy, a ktoś obiecał, że to będzie noc pełna gwiazd. No więc myślę, że ten miesiąc jest taki ostrzegający, żebyś nie uległ tutaj czyjemuś urokowi e, albo kuszeniu, jakiemuś skoku w bok, bo możesz zostać po prostu sam z tego powodu. No dobra, yy, zobaczmy, co Ci tarot radzi.
Dobrze, kapłanka. Kapłanka mówi o tajemnicy, odkryciu wiedzy, której nie wiemy. Kapłanka jest również um, kochanką, tak? E, bo jest taką kobietą za woalą, ale ona mówi o intuicji i ona mówi o tym, żeby dowiedzieć się, wyczytać taką wiedzę, która nie jest znana, drążyć temat, zrobić research, dowiedzieć się pokątnie jakby informacji, które nie są jawne, tak? Bo o tym mówi kapłanka. I mm, również ufać swojej intuicji, bo ona może Cię tutaj zawodzić w tym miesiącu, bo właśnie głupiec, to obiecywanie, diabeł bardzo tutaj manipuluje, są jakieś super sukcesy obiecane, tak jakby gwiazdy na niebie, gruszki na wierzbie, <laughs> okej. I jest po prostu cały wachlarz możliwości, ale tak naprawdę nie wiadomo, nic nie jest napisane tak naprawdę, tylko wszystko jest trochę na gębę. I e, prawda, niby świętujemy tutaj wspólnie, jesteśmy kumplami, kumpelami. E, I ty chcesz tego progresu, zabierasz tak jakby swoją część do tego progresu, masz dużo, więc jesteś atrakcyjny, ale prawda, koniec z końcem ta karta mówi, że zostaniesz z tym sam, e, z tą gwiazdą. Ok? I nie widzisz, że jest tutaj, to jest e, właśnie, prawda, tak jakby to jest tym. Tu też mamy trzy osoby. Jedna osoba jest tutaj nie fair. Jedna osoba chce, pociąga za sznurki i, i chce tutaj dla siebie te, te korzyści i kusi. Kusi do właśnie do, do złego, <laughs> ok? I kapłanka jest mądra, ona widzi więcej, ona ma widzieć więcej, to jest dla Ciebie rada, żebyś tutaj jednak przejrzał tą sytuację, e, zobaczył, co jest zapisane pomiędzy wierszami i nie dał się tutaj, mam wrażenie, nabrać e, lwie. Także myślę, że takie czytanie bardzo ostrzegające w tym miesiącu. Po prostu się dowiedz, bo ona czyta jakieś informacje, dowiaduje się, sama robi, e, wie, sama tą ekspertyzę robi, ale mam wrażenie, że wcześniej, bo pustelnik też jest takim researcherem, który zgłębia wiedzę, poszukuje odpowiedzi w ciemności, ale kapłanka może również to zrobić, jakby wyczytać to, dowiedzieć się wcześniej, zanim w to wskoczysz, bo tu zaczynasz coś albo jesteś bardzo pozytywnie nastawiony na coś, O czym, czego w ogóle nie masz pojęcia. Tak jakby. Albo z kimś, kogo w ogóle nie znasz właśnie. Nie wiesz nic o tej osobie. Um, I nie wiesz, co z tego wyniknie, tak? Tak jakby jest tutaj za dużo wiary. E, musisz sam zbadać sytuację. E, I właśnie, ona jest pomiędzy tym czarnym a białym, prawda? Musisz zbadać tę szarość, ona siedzi pomiędzy czarnym a białym. Nic nie jest czarne albo białe. Ok? Dobra, myślę, że to wszystko, lwy. Pozdrawiam, widzimy się w przyszłym miesiącu.